Kacperiada to obyczajowa komedia familijna, czyli dla całej rodziny. Yy, mogą oglądać ją dzieci z rodzicami, yy, albo same dzieci, albo sami rodzice, ale ta pierwsza opcja, czyli łączone seanse, jest, myślę, najwłaściwsza. Więc to obyczajowa komedia dziejąca się współcześnie, opowiadająca o takich codziennych troskach zarówno rodziców, jak i dzieci. I o tym, jak te troski i zmartwienia najlepiej rozwiązać. Kacperiada jest zdecydowanie, i tak chcieliśmy, żeby było, serialem dla chłopców i dla dziewczynek. W tytule mamy Kacper i Ada, czyli Kacper, bohater zainspirowany postacią z książki Grzegorza Kasdepke, w której to Ady nie było. I ta Ada, że tak powiem, pojawiła się właśnie po to, żeby zainteresować i zaproponować coś właśnie tej dziewczęcej widowni.
Scenariusze serialu były wypracowywane bardzo długo. To wynikało z tego, że po pierwsze opowiadania są bardzo krótkie, czasami są jedno-, dwustronowe, a my wiedzieliśmy, że chcemy się zmierzyć z formatem telewizyjnym, czyli taki format to jest na przykład siedem minut, tyle, tyle każdy odcinek Kacperiady trwa. W związku z czym po pierwsze potrzebowaliśmy troszeczkę rozwinąć wątki, dodać nieco więcej wątków niż, niż to, co było w opowiadaniach. Drugi powód na to, żeby poszerzyć ten świat, który jest w, ksią- w książkach, wynikał z tego, że chcieliśmy, żeby to był serial, w którym my powracamy do tych samych bohaterów, podpatrujemy nowe przygody, ale tych samych bohaterów. Bardzo często w opowiadaniach jest tak, że każde opowiadanie dotyczy czegoś zupełnie innego, więc my, chcąc troszkę uspójnić ten świat, dorzuciliśmy kilka, ki-, kilku przyjaciół dla Kacpra, czyli jest, jest Ada, to jest jego przyjaciółka, która jest takim jego głosem rozsądku, ale rówieśniczką i głosem rozsądku jednocześnie. No i jego wielki antagonista, czyli Eryk, to jest taki rozpuszczony mały dzieciak, <laughs> który, który gdzieś tam stoi, jest przeszkodą dla Kacpra w osiąganiu dorosłości. <laughs> Jest jeszcze tam jedna postać, która się pojawia bardzo często w serialu, której nie ma w oryginale książkowym. Ta postać to jest Muchomściciel.
Są na świecie rzeczy, które nigdy się nie psują. Jakie? Moje pięści!
Założenia świata Muchomściciela są jakby na tyle uniwersalne i na tyle y, Też nieokreślone tak naprawdę. Nie wiemy, czy to jest przyszłość, przeszłość, czy to jest w ogóle nasz wymiar. Nic takiego nie zostało ustalone na samym początku, więc kierowaliśmy się chyba wszyscy przy pracy, przy pracy nad tymi sekwencjami czymś, co się działo bardzo głęboko w nas, czy jakimś takim totalnym dzieckiem. Bo jakby trzeba było do tego się do, dokopać, żeby też nie zadawać takich pytań sobie, gdzie to się toczy, bo jakby po co sobie zadawać takie pytania?
To było na bazie, na, tylko na potrzeby jednego odcinka, ale tak nam się to spodobało i reżyserom pozostałym tak się to bardzo spodobało, że Muchomściciel zafunkcjonował na znacznie większą skalę w tym serialu, a nawet w jednym z odcinków jest niemal całkowicie jest to odcinek poświęcony tej postaci.
Muchomściciel walczy z chaosem!
Kacperiada skupia się na bohaterach dziecięcych, na ich świecie, też ich świecie wyobraźni, ale jest bardzo blisko tych, tych dzieci, naszych bohaterów, czyli głównie Kacpra i Ady i ich otoczenia, więc staramy się naprawdę zachować taki obyczajowy charakter tego serialu. W związku z tym mam nadzieję, że będzie można, dzieci, dzieci oglądające go będą mogły się po prostu w nim łatwiej odnaleźć i utożsamić z bohaterami i w związku z tym kibicować im.
Tata, a masz taśmę klejącą? Tata, a spinacze? Tata, a masz blachę falistą?
E, Blachę falistą?
A nieważne, użyję klosza od lampy.
Główny cel, który przyświecał nam, kiedy realizowaliśmy ten serial, to chcieliśmy, żeby to był, strasznie to zabrzmi poważnie teraz, ale naprawdę o tym myśleliśmy. Chcieliśmy, żeby każdy odcinek serialu był poświęcony innemu problemowi z zakresu psychologii społecznej. Czyli to jest ten moment, w którym dzieciaki sześć siedem lat idą do szkoły po raz pierwszy i mierzą się z takimi problemami, z którymi nie mierzyły się wcześniej. To są problemy związane z zazdrością, co to znaczy być wiernym samemu sobie, że ktoś chce być popularny kosztem kogoś innego. To są tego typu rzeczy, bardzo trudne.
Ja osobiście robiąc, robiąc ten serial chciałem, żeby, żeby on się podobał na przykład mojej córce. Nie chciałem robić jakiegoś reklamy plastikowej zabawki, tylko jakąś opowieść, która coś wnosi, coś, czy, czy pokazuje jakieś sytuacje śmieszne albo trudniejsze w taki sposób, w który, który, który tam pozwoli dziecku jakoś się odnaleźć w, w realnym życiu.
Chcieliśmy, żeby to był serial o przygodach Kacpra, który wchodzi w ten świat dorosłych w pewnym sensie, mierzy się z tymi pierwszymi dorosłymi problemami, ale w taki sposób, że on y, Patrzy na dorosłych, którzy robią źle i wyciąga dla siebie wnioski, jak należy nie robić.
Ten serial wydaje nam się, a to najchętniej skonfrontujemy z widzami, jest bardzo zabawny. Rafałowi Skarżyckiemu i Krzyśkowi Górecznemu i reżyserom oczywiście udało się stworzyć naprawdę zabawny serial, gdzie zabawne są dialogi, zabawne są sytuacje i to jest taki humor niewymuszony, humor bardzo naturalny, sytuacyjny, który nie zmusza nas do głośnego śmiania się, ale cały czas uśmiechamy się pod nosem, patrząc na to, co się dzieje.
O, zapomniałam ci powiedzieć, to mój pacjent.
A, to przepraszam.
Przy Kacperiadzie miałem przyjemność projektować postacie. Było to o tyle duże wyzwanie, że lata temu pracowałem z, z Grześkiem Kasdepke w Świerszczyku. On był wtedy naczelnym, ja robiłem tam z, z Rafałem komiksy do Świerszczyka. No i jakby znaliśmy się z Grześkiem, znałem małego Kacpra, który teraz jest już dorosłym facetem. I, no i musiałem się jakby zmierzyć z tym, żeby, żeby nie zrobić im krzywdy, <laughs> projektując ich, ich animowane wersje. Dodatkowym takim wyzwaniem było to, że, że te postacie potem musiały stać się modelami trzy D, więc jakby rysując je musiałem cały czas myśleć nie o płaskim obrazku, tylko o, o nich jako o bryle. Przy projektowaniu postaci bardzo istotnym elementem jest to, żeby w pierwszym spojrzeniu odczytać jakby co, co to jest za postać. Środki, jakimi się to osiąga, są, są najróżniejsze. No to, to są jakieś nienaturalne deformacje w przypadku tych mniej sympatycznych postaci, bardziej okrągłe, harmonijne proporcje w przypadku tych sympatycznych postaci. No to jakby możliwości jest nieskończenie wiele.
Eryczku, trochę kultury.
Przez ponad dwadzieścia lat robiłem w komiksie i pisałem scenariusze, rysowałem wszystko, absolutnie wszystko. Więc są tam jakieś elementy wspólne tych dwóch mediów, aczkolwiek jest jeden element, który jest kom- kompletnie inny, czyli czas. I to była jakby jedyna rzecz, z którą ja miałem problem. To znaczy, że mamy pewne ujęcie i w komiksie mam klatki, które sobie sam wybiorę, dla mnie najbardziej atrakcyjne, dodatkowo jeszcze zmienię wielkość kadru dla podkreślenia jakiejś dynamiki akcji na przykład. A tutaj mam jedną wielkość kadru, jedną wielkość kadru i, i, i w danym ujęciu postać potrafi mi się po tym kadrze przemieścić. I na przykład wiem, że nie każda klatka będzie piękna, tak jakbym to zrobił w komiksie. Jakby tutaj trzeba było pójść na... Ja musiałem sam ze sobą pójść na pewne kompromisy, bo inaczej praca nad tym filmem trwałaby bardzo długo. Zresztą animatorzy mi się zbuntowali w pewnym momencie.
To już niemodne.
Pole na ten indywidualizm jest, jest zawężone, bo serial jednak musi być spójny i to, że każdy odcinek jest reżyserowany przez innego reżysera, nie może mieć wpływu na to, że on, że, że te odcinki między sobą będą się bardzo różniły. W związku z tym tutaj y, musieliśmy przyjąć jakieś takie ramy, w których się poruszamy i tych ram się trzymać, ale jakby w tych ramach każdy miał jakieś tam pole y, do własnych do wizji, do własnych działań.
<laughs> Będę twoim pogromcą.
Chcesz mnie wciągnąć?
Nie, chcę cię zdmuchnąć.
Kacperiada jest to animacja trzy D, animacja komputerowa. trzy D w sensie animacja trójwymiarowa. Nie chodzi mi o stereoskopię, oglądanie w okularach, tylko sposób animowania. Ale stylizowaliśmy się na takich bardziej klasycznych technikach animacji, ryso-, animacji dwa D rysowanej. Gdzieś tam nasz pomysł na zrobienie tego serialu krążył wokół tego, żeby animację trzy D nagiąć i troszkę się zainspirować takimi różnymi starymi kreskówkami, które my sami też oglądaliśmy w dzieciństwie.
Referencjami dla nas wszystkich były stare seriale z lat, z końcówki lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Stylowa wymyślona dla Muchomściciela bardzo mocno nawiązuje do tego, jakby, ale chyba w Polsce chyba najbardziej znamy He-Mana jakby z, z tej stylistyki. Więc staraliśmy się nawiązać do He-Mana. Oczywiście z, troszeczkę go e, potraktowaliśmy bardziej kartunowo. E, chociaż akurat przy postaci Muchomściciela na początku bardzo chcieliśmy, żeby on wyglądał jak He-Man, e, tylko żeby był po prostu muchą.
Szukaliśmy takiego płaskiego wyglądu, gdzie przede wszystkim kolory, kolory i płaszczyzny koloru odgrywałyby taką znaczną rolę. Czyli trochę się zbliżyć, staraliśmy zbliżyć do ilustracji jakichś książkowych, gdzie nie, nie miało znaczenia jakieś za bardzo tworzenie iluzji przestrzeni, tylko zostawianie plam kolorystycznych, granie płaską plamą światła i płaską plamą cienia, żeby tworzyć taki kolorowy, ilustracyjny świat. Nawet sam sposób animacji, tworzenia ruchu postaci został świadomie przez nas jakoś tam uproszczony, jakaś pewna synteza ruchu została stworzona. Też można tutaj myśleć o inspirowaniu się, odwo- odwoływaniu się do animacji poklatkowych, animacji stop motion, gdzie się ręcznie przesuwa postać. Nie ma rozmycia ruchu na przykład, wszystko jest takie dosyć skokowe, uproszczone, takie z taką syntezą ruchu.
Stosujemy metodę tak zwanych presynchronów, czyli my Zapraszamy aktorów do studia i tak naprawdę nagrywamy z nimi świetne słuchowisko. A zatem dajemy im wolną rękę do tego stopnia, że oni czasami jedynie inspirują się dialogami i proponują swoje wersje, mogą improwizować. Czasami my z nimi gramy. Bardzo fajnym też takim podejściem, które bardzo lubię, to jest to, żeby dwóch aktorów jednocześnie wpuścić do studia, żeby oni naprawdę ze sobą rozmawiali. A dopiero potem my, animatorzy, analizują te nagrane dialogi, no i tam sekunda po sekundzie, czyli mija, jedna, mija jeden dzień, mamy jedną sekundę filmu, mija kolejny dzień, mamy dwie sekundy, <laughs> czyli w bardzo wolnym procesie animatorzy analizują tę grę aktorów i wydaje się, że te animowane postaci mają znacznie więcej życia.
Masz kupić nowe kalosze!
Oczywiście, lecz jutro, gdyż dziś mam zumbę.
Ja chcę dzisiaj!
Kacperiada jest w zamyśle serialem skierowanym dla widza na całym świecie. Myślę, że dzisiaj mm, nie można patrzeć inaczej na y, produkcje filmowe, które są kosztowne y, i trzeba próbować odzyskać włożony w produkcję budżet. W związku z tym warto dotrzeć do jak najszerszej publiczności.